Witajcie kochani, z tej strony tarocistka Vinaya i witam moich wspaniałych, cudownych subskrybentów. Witam osoby, które są tutaj pierwszy raz. Zapraszam, zachęcam do wysłuchania. Mam nadzieję, że Wam się tutaj spodoba i postanowicie zostać ze mną na dłużej. Witam przede wszystkim znaki z trygonu Ziemi. Witam zodiakalne byczki, panienki i koziorożce, ponieważ to nagranie skierowane jest właśnie do Was. Kochani, horoskop, mini horoskop pod tytułem Wyzwanie na miesiąc kwiecień, czyli pokażę Wam, karty pokażą Wam energię, która pokazuje, czym będzie się trzeba szczególnie zająć w miesiącu kwietniu. W co włożyć swoją energię. Taka lekka przestroga na miesiąc kwiecień. Także w ten sposób. Takie troszeczkę kondensacja horoskopu. Taki pod oczywiście tytuł. Dobrze, nie gadam, przechodzimy, zaczynamy od zodiakalnych byczków. Zaglądamy, z czym byczek będzie się musiał zmierzyć, jakie wyzwanie przed byczkiem i co tutaj warto zrobić, aby ten miesiąc zakończył się oczywiście sukcesem, powodzeniem. No i karty mi spadają. Jeszcze raz przetasujemy. Kochani, pamiętajcie, takie horoskopy, czytania ogólne są to takie czytania, które charakteryzują się tym, że nie wszystko musi do Was pasować, nie wszystko musi z Wami rezonować, więc bierzemy, co pasuje, odrzucamy, co się nie zgadza. Ok, zaczynamy. Byczki, byczki, wyzwanie dla zodiakalnych byczków w tym miesiącu. Byczusie, byczusie. Zderzenie marzeń z prozą życia. Kochani, w związkach mogą się w kwietniu pojawić takie drobne komplikacje, nawet rozstania. Porzucenie, pożegnanie jakieś. Być może ktoś będzie musiał wyjechać. Może jakaś separacja. Może jakieś tutaj stare problemy do Was powracają i nie potraficie ich rozwiązać. I tak na chwilę musicie od siebie odpoczywać. Lub wraca do Was w tym miesiącu ktoś, kto kiedyś Was zostawił. Także to takie wyzwanie dla zodiakalnych byczków. Kochani, ogólnie wyzwaniem dla Was jest to, że Wy w tym miesiącu, no, coś trzeba będzie wypłakać. Uważajcie na straty finansowe, na komplikacje w pracy. Ta konfiguracja, kochani, kart ostrzega również przed powracającymi problemami, tak jak już wspominałam. Powrót problemów, które wydawały się rozwiązane, ale trzeba będzie się nimi na nowo zająć. Więc taka tutaj informacja. Ale kochani, to się będzie działo w konkretnym celu. Ja to zawsze będę powtarzać, że nic się nie dzieje bez przyczyny, a te trudności mają na celu pokazać Wam inną drogę. Potraktujcie to jako drogowskaz, a nie jak jakiś taki kopniak w tyłek od losu. Nie, nie. Szóstka kielichów, kochani.
Pokazuje, że mimo wszystko w kwietniu wybaczycie sobie i innym. Zrozumiecie wiele spraw, ale też odnowicie stare kontakty. Więc wyzwanie dla zodiakalnych byczków na kwiecień jest takie, kochani, że być może z czegoś trzeba będzie zrezygnować. Być może z kimś trzeba będzie się pożegnać. Być może są jakieś sprawy, których wy nie dostrzegacie. Trzeba będzie się bardzo dokładnie przyjrzeć swojej rzeczywistości, swoim marzeniom, skonfrontować jedno z drugim, żeby zauważyć, co poszło nie tak. Raczej tutaj w tym kierunku. Kochani, tu jest jeszcze jakaś zguba. Coś ktoś gubi. Już któryś znak miał taką informację na kwiecień, że zguba czegoś, że coś gubicie w tym miesiącu i to będzie wyzwanie, żeby to odnaleźć i to będzie coś związane z przeszłością. <coughs> Moim wyzwaniem chyba w tym miesiącu to będzie wizyta u lekarza. Jak słyszycie, tutaj Wam pociągam nosem, kaszlę od jakiegoś czasu. Także zodiakalne byczki. Czegoś nie będziecie dostrzegać w miesiącu kwietniu, czegoś z przeszłości, jakichś problemów, które powracają. I właśnie to niedostrzeganie też jest informacją, że coś gubicie. Więc miejcie się na baczności. Ostatecznie, moim zdaniem, patrząc na te karty, ta zguba się odnajduje, jednak to będzie takie, które będzie wymagało od Was poświęcenia czasu. Także taka, kochani, informacja. Być może komuś kiedyś pożyczyliście pieniądze i wyzwaniem dla Was będzie, aby te pieniądze odzyskać. Także w ten sposób, moje drogie byczki. Taka informacja dla Was. Okej. Okej. Panienka, zodiakalna panienka, wyzwanie dla panienki na ten miesiąc. Na ten miesiąc, na kwiecień, panienka, wyzwanie, z czym się trzeba zmierzyć. Z czym trzeba się będzie zmierzyć w miesiącu kwietniu. Panieneczka, panieneczka. I mamy dwie ósemki. Ósemka mieczy, ósemka buław, kochani. Przed Wami, panienki, konieczność działania. Jakiś dynamizm, jakiś zryw do działań. Wszelkiego rodzaju działań.
Kochani, przed Wami takie wyzwanie pod tytułem chciałbym, ale się boję. Mogę, ale się zastanowię. W ten sposób, kochani. Ósemka buław, moi drodzy, pokazuje nam, że w kwietniu w Waszym życiu będzie się dużo działo. Tutaj mamy ruch naprzód, przyspieszenie wszelkich spraw bez względu na to, czego one dotyczą. Jeżeli w pracy macie jakieś zadanie do wykonania, czy na przykład macie nowe pomysły na samych siebie, to kwiecień będzie obfitował w szanse, w możliwości, otworzy drogę, a nawet horyzonty, kochani. Tylko że ważne, żebyście to dostrzegli. Tutaj coś Was dosłownie będzie pchało do działania, że podnoście się, działajcie, róbcie. Także super, super. W związkach też pewnego rodzaju przyspieszenie. Aha. Taki rozwój tego związku, bez względu na to, na jakim etapie jesteście relacji. Coś tutaj będzie się też ruch, coś do przodu się będzie działo. Jakieś też wspólne decyzje, nowe, współpraca w związkach. Także fajnie, fajnie. Jednym słowem, moje drogie panienki, Wszechświat w kwietniu zafunduje Wam możliwości. Zafunduje Wam takie możliwości, ale panienki co? A panienki będą oczywiście analizować, będą się zastanawiać. Można powiedzieć, że będzie Was paraliżował dosłownie strach, takie wewnętrzne zahamowania. Zatem, panienki, największym wyzwaniem w kwietniu dla Was będzie wyjście z własnej strefy komfortu. I trzeba będzie z niej wyjść, bo inaczej nic tutaj nie osiągniecie, nic nie zdziałacie, a szans będzie mnóstwo. Tu jest energia, która pokazuje światełko, takie duże światełko. Ono zaczyna już błyszczeć, razić w oczy. Szanse, dużo szans, ale trzeba się będzie podnieść i działać, a nie mędolić, że ja nie potrafię, że ja się boję, że ja nie dam rady. Także panienki, do roboty w miesiącu kwietniu. Będzie dobrze. Jest szansa na pokonanie właśnie swoich słabości i działanie w jakimkolwiek kierunku sobie zamarzycie. Także super informacja dla panienek. Okej, i koziorożec nam został. Koziorożec, koziorożec, co u koziorożca? Wyzwanie dla koziorożca. Dla koziorożca. Co koziorożec będzie musiał uczynić? Z czym się zmierzyć? Zaglądajmy. Ła. Dobrze, koziorożce moje drogie, więc tak, w pierwszej kolejności, jeżeli macie wśród swoich najbliższych na swoim podwórku zodiakalnego lwa, to albo z tym lwem, znaczy nie, albo ten lew odchodzi od Was, albo Wy odchodzicie od tego lwa, lub po prostu na chwilkę oddalacie się od siebie, jakieś tam może problemy były między Wami i zostawiacie te problemy na razie. Nie będziecie tego dogadywać.
Taka informacja, jeśli chodzi właśnie, jeśli macie zodiakalnego lwa. I moi drodzy, przed Wami wyzwanie, że ho, ho. Trzeba będzie zejść z wyznaczonej ścieżki. Czas na zmiany w tym miesiącu. I to jest naprawdę fajne wyzwanie i niefajne jednocześnie, ponieważ to będą zmiany dość drastyczne. Niektórzy będą musieli podjąć decyzję o na przykład rozstaniu, o separacji, o rozwodzie też. Niektórzy będą potrzebowali do tego mnóstwo siły, żeby właśnie tą decyzję podjąć. Niektórzy być może, jeśli zastanawiali się, czy na przykład odejść z pracy, czy nie, dać wypowiedzenia w pracy, w tym miesiącu prawdopodobnie koziorożce znajdują siłę na to, żeby podjąć te drastyczne kroki tych zmian. Kochani, to nie jest zła informacja. Być może ja Was tak troszeczkę straszę, ale coś trzeba będzie za sobą zostawić. Tak, tak. Tak zaryczeć, znaleźć w sobie siłę, że dość, ja mam tego dość, ja to zostawiam, idę, ruszam po nowe. Więc dobra informacja, kochani. Tu jest takie, tak jak mówię, to jest energia rezygnacji, rozstania, zastanawiania się nad czymś nowym i będziecie musieli znaleźć w sobie siłę, żeby z tym ruszyć, żeby się czegoś pozbyć i żeby ruszyć z czymś do przodu. Tutaj w tej karcie tutaj siły oczywiście mamy informację, że Wy będziecie musieli pokonać te wszystkie swoje blokady, żeby zostawić to, co Wam doskwiera w życiu. I tak jak ja to mówiłam, to być może nie musi dotyczyć jakichś rozstań, odejścia z pracy i tak dalej. To może dotyczyć też takich spraw, no drobnych, że być może coś Wam w życiu przeszkadza, coś tam się podziało u Was w życiu i wreszcie najwyższa pora się z tym pogodzić, ruszać po nowe. Więc moje drogie koziorożce, trzymam kciuki, dacie radę. Karta siły pokazuje, że dacie radę, nie zawahacie się przed tym krokiem. Także super. I okej, mamy. Mamy czytanko, mam nadzieję, że Wam się podobało, mam nadzieję, że troszeczkę ukierunkowało Waszą głowę, na czym się skupić, na co zwracać uwagę, jakie wyzwania przed Wami i jak je też pokonać. Ale oczywiście wszystkim Wam życzę, żeby te wyzwania, które są przed Wami w kwietniu, były tymi najbardziej pozytywnymi, które sprawią, że koniec miesiąca poczujecie się o wiele lżej i lepiej i odniesiecie sukces. Tego Wam, kochani, życzę. Tymczasem żegnam się grzecznie, do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!